Ogrzewanie pacjenta rozpoczynamy już w okresie przedoperacyjnym. <clears throat> Pacjent otrzymuje premedykację, czyli takie leki uspokajające, nasenne, które eliminują stres i wówczas już podgrzewane jest łóżko, w którym leży pacjent. Następnie pacjent przewożony jest na salę operacyjną, gdzie od razu nakrywany jest tym specjalnym systemem przystosowanym do sal operacyjnych. Ogrzewane są również wszystkie płyny przetaczane dożylnie, tak żeby nie schładzały one, nie obniżały temperatury pacjenta, po czym pacjent przewożony jest do sali pooperacyjnej, gdzie nawet ogrzewamy wózek ten transportowy, tak żeby nikt nie zdążył zmarznąć w czasie transportu, po czym trafia do ciepłego, nagrzanego łóżka i to ogrzewanie kontynuujemy w całym okresie pooperacyjnym.